Siemanko i cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Taki Tam i witam was dzisiaj w recenzji Trinity Seven, czyli niesamowicie napakowanego akcją oraz komedii z domieszką ecchi anime. Tak, opowiem wam trochę fabuły, oczywiście nie całą, nie chciałbym jej wyspoilerować do tego stopnia, żebyście nie mieli po co jej oglądać. Myślę, że taka recenzja będą trwały od 4 do 6 minut, mniej więcej, ponieważ niepotrzebne są recenzje po 11 minut. Chyba że jest to całkiem nowe anime i jest o czym opowiadać. No cóż, zacznijmy, nie będę już biadolić o tym i o tamtym. Arata Kasuga mieszka w małym miasteczku, jak każdy człowiek. Chodzi do szkoły, uprawia sport i tym podobne. Pewnego dnia ujrzał na niebie czarne słońce. Tak, czarne słońce. Krótko po tym okazało się, że to czarne słońce zjada jego miasto. W sensie takim, że jego miasto po prostu zabija te słońce, jakby to powiedzieć, wypala ludzi, tak. Zamieniają się oni w czarny proch, po czym rozsypują się nie wiadomo gdzie. Krótko po tym, gdy Arata miał już umrzeć, ponieważ, no jakby to powiedzieć, jego koleżanka postanowiła go omamić, zjawiła się, jakby to powiedzieć, magiczna dziewczyna, która pokazała mu magiczną moc. Oczywiście nie była po jego stronie, jak to bywa na początku anime. A krótko po tym jednak okazało się, że to nie była jego koleżanka, lecz jakby to powiedzieć księga. Tak, była to księga, którą on sam zdobył. Bodajże księga Grymuara. Niestety nie jestem pewien, przepraszam. No cóż, po tym on zapisuje się do szkoły, gdzie szkolą magów, ponieważ nie chce, żeby to zjawisko rozpadu, czyli czarne słońce, pojawiło się nigdzie więcej. Ale także jego głównym marzeniem, jakby to powiedzieć, celem życia jest odnalezienie koleżanki Hijiri. Tak, tej, która była księgą przez, jakby to powiedzieć, początek anime. No dobra. <clears throat> Lecz żeby móc ją odnaleźć, musi zdobyć tak zwany Trinity Seven, czyli 7 najpotężniejszych czarodziejek. Oczywiście słowa wydają się proste, nie? Ale <clears throat> jak to w praktyce bywa, tak nie jest. Każda z tych osób jest oczywiście inna. Niektóre, jakby to powiedzieć, są płaskie, niektóre nie są. Sorry, przepraszam za to określenie, jeśli którąś z kobiet to obraziło. Ale niestety taka jest prawda. Dobra, kontynuujmy. Anime po prostu opowiada o historii Araty i jak staje się potężnym czarodziejem, zaś... No może nie zaś, usuńmy to zaś, dąży do tego, żeby zostać potężnym czarodziejem, tak zwanym władcą demonów.
Wiele starć, stoczył wiele starć między właśnie tą siódemką, żeby zdobyć ich zaufanie. Wciąż oczywiście dąży do tego, żeby zdobyć ich zaufanie. No można powiedzieć, że jakby to powiedzieć, anime po prostu jest napakowane akcją, fantazją, tak jak wcześniej wspominałem, komedią z domieszką ecchi, oczywiście jest harem, no i jak wcześniej można było usłyszeć, szkolne życie, ponieważ zapisuje się w końcu do magicznej szkoły magów. Wkrótce po tym zdobywa własną moc, co okazuje się, że nie chce kontrolę nad wszystkim, tak? Można by to tak nazwać. Zresztą obejrzycie, sami się dowiecie. No tak, to by było na tyle. To jest takie krótki, jakby to powiedzieć, ostrzał Trinity Seven. Tak jak mówiłem, nie chcę wam zdradzać tej fabuły. Opowiedziałem krótki moment, oczywiście będziecie mieć w tle, jakby to powiedzieć, momenty, akcje z tego anime, więc myślę, że mój komentarz mógłby być zbędny, ale taki nie jest. No cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zapraszam was do obejrzenia tego anime. Na razie i cześć.